Cześć, mam na imię Łukasz. Jestem uczniem trzeciej klasy Zasadniczej Szkoły Zawodowej Zespołu Szkół Zawodowych i Placówek w Krościenku nad Dunajcem. Wybrałem tą szkołę, bo od zawsze ciągnął mnie do budowlanki, a tutaj jest bardzo dużo zawodów do wyboru oraz ponad pięćdziesiąt procent zajęć to zajęcia praktyczne, co u mnie spowodowało to, że już minione wakacje mogłem sobie dorobić na budowie. Dzięki szkole zasadniczej w tym roku potwierdzę swoje kwalifikacje zawodowe jako murarz, co umożliwi mi dalszą naukę najpierw w liceum uzupełniającym w Krakowie, a później może i nawet na studiach, bo będę mógł jednocześnie się uczyć i pracować. Niektórzy z Was pewnie uważają, że w zawodówce nie można nic osiągnąć i że uczą się tam same słabsze osoby, ale to nie jest prawda, bo w szkole zasadniczej można bardzo dużo osiągnąć, ale trzeba chcieć i oczywiście na to pracować. Ja na przykład lubię język polski, dlatego też wziąłem udział w konkursie humanistycznym i zająłem drugie miejsce w powiecie nowotarskim. Ale wziąłem także udział w konkursie matematycznym, gdzie zająłem czwarte miejsce, chociaż nie lubię matematyki. Miałem również wysoką średnią, bo pięć trzy, za co później zostałem wytypowany do nagrody starosty powiatu nowotarskiego. Dzięki tym osiągnięciom dostałem się jako pierwszy z uczniów na darmowy kurs prawa jazdy organizowany w naszej szkole w ramach projektu Modernizacja Kształcenia Zawodowego w Małopolsce, który obejmuje także inne ciekawe kursy, na przykład kurs barmana czy florysty. Nie można się tutaj nudzić, bo organizowanych jest bardzo dużo różnych kółek zainteresowań, na przykład S K S siatkówki czy S K S tenisa stołowego. Moim zdaniem zawodówka nie jest taka zła, a wy przekonacie się sami.
Cześć, jestem Patryk, uczęszczam do Zespołu Szkół Zawodowych i Placówek w Krościenku. Jestem w pierwszej klasie w profilu technik informatyk. Obecnie znajdujemy się w sali dwieście piętnaście. Jest to jedna sala z trzech klas informatycznych, gdzie odbywa się większość zajęć tego profilu. Sala posiada piętnaście stanowisk komputerowych oraz projektor. Planowany jest zakup nowego sprzętu komputerowego, co podniesie szybkość pracy i komfort przebywania w sali. Z malowniczego miasteczka, z którego pochodzę, o nazwie Szczawnica, jest to najbliższa szkoła oferująca wiele profili kształcenia się z naprawdę łatwym dojazdem, ale myślę, że więcej wypowiedzą się na ten temat moi koledzy.
Cześć wszystkim. Mam na imię Paweł, jestem obecnie w trzeciej klasie informatycznej i mieszkam w Sromowcach Niżnych. Jestem bardzo zadowolony z wybranego przeze mnie zawodu i z tej szkoły. A jest to informatyka. Informatyka jest branżą, która jest najbardziej rozpowszechniona na świecie. Ludzi z tym zawodem potrzebują teraz wszędzie. Jestem pewien, że będę do tego zawodu, do matury i na studia przygotowany bardzo dobrze. Ale nie tylko to jest powodem do zadowolenia. Organizowane są różne konkursy, więc nie ma czasu na nudę.
Ja skorzystałem z darmowego prawa jazdy. Wystarczyło mieć dobrą średnią i bardzo dobre zachowanie i to stało się rzeczywistością. I nie musiałem wydawać kasy na prawo. Będzie mi miło, gdy spotkamy się w nowym roku szkolnym w tej szkole i będziemy mogli się poznać.
Cześć, nazywam się Kasia, jestem obecnie w czwartej klasie technikum gastronomicznego. Wybrałam ten kierunek, ponieważ jest duże zapotrzebowanie na ten zawód oraz gotowanie jest moją pasją. W szkole mamy restaurację i cukiernię, na której odbywamy praktyki. Pracownie są dobrze wyposażone w sprzęt gastronomicznego, z którego korzystamy. Na praktykach nauczyłam się piec pyszną szarlotkę, której przepis podałam wszystkim w rodzinie. Gdy mamy praktyki, to robimy pizzę oraz ciastka, które sprzedajemy na przerwach naszym uczniom. Jestem zadowolona z wyboru szkoły, gdyż poznałam dużo nowych znajomych oraz jest tu przyjazna atmosfera. Żałuję, że już kończę tę szkołę, gdyż brałam udział w różnych kursach, na przykład w kursie kasy fiskalnej oraz brałam udział w konkursach, na których zdobyłam cenne nagrody.
Cześć, mam na imię Bernatka i chodzę do trzeciej klasy technikum hotelarstwa. Cieszę się, że wybrałam tą szkołę, bo podobają mi się zajęcia, które przygotowują nas do zawodu hotelarza. Moimi ulubionymi przedmiotami są organizacja pracy w hotelarstwie i marketing. Nasza szkoła jest dobrze wyposażona. Często używamy komputerów, projektorów multimedialnych, telewizora plazmowego czy stanowiska recepcyjnego. Jak obsługiwać gościa w hotelu i posługujemy się też różnymi sprzętami. Kserem, kasą fiskalną, drukarką. Oprócz zajęć w szkole mamy też praktyki i w hotelach i kilka razy w roku jeździmy na wycieczki edukacyjne i rozrywkowe. Organizowane są różne konkursy, olimpiady i kursy zawodowe. Ja dostałam certyfikat ukończenia kursu pierwszej pomocy i odbyłam staż zawodowy u pracodawcy. Dzięki wystawie plastycznej w szkole moje rysunki zostały przeniesione do Gminnego Ośrodka Kultury. Myślę, że każdy, kto ma jakieś hobby, może je tutaj realizować. Uczniowie często odnoszą sukcesy, dzięki temu są wyróżniani na przykład w Tygodniku Podhalańskim czy na stronach internetowych. Ogólnie w szkole atmosfera jest bardzo przyjazna, a na przerwach jest wesoło. W szkole wybierany jest szczęśliwy numerek, który tego dnia nie jest pytany. Mamy radiowęzeł i między lekcjami możemy posłuchać muzyki.
Cześć, nazywam się Mariusz Herbert. Obecnie jestem uczniem trzeciej klasy technikum hotelarstwa. Jestem zadowolony z wyboru szkoły i profilu, ponieważ po pierwsze mam dobre połączenie komunikacyjne z miejscowości, w której mieszkam, a po drugie dzięki szkole mogę rozwijać swoje umiejętności i pasje. Jestem osobą pogodną, wesołą, a przede wszystkim wszędzie mnie pełno. Swoją energię staram się wykorzystywać w różnego rodzaju konkursach czy olimpiadach hotelarskich, w których odnoszę sukcesy. Jednak podoba mi się fakt, że w szkole organizowane są wycieczki tematyczne po hotelach sieciowych na terenie całej Małopolski. Zapraszamy we wrześniu do naszej szkoły.